Witam bardzo serdecznie, Jozzi z tej strony. Po dwóch słabszych tygodniach udało się z powrotem wbić czwartą rangę FUT Champions, czyli czternaście pięć, bo ostatnim meczem wiadomo, co zrobiłem i cieszę się z tego, bo naprawdę zaraz Wam powiem dlaczego. W każdym razie w dzisiejszym filmiku chcę Wam pokazać same piki, no bo paczki sobie zostawiamy na to, to jest dopiero czternasta pięćdziesiąt dwa w piątek, więc czekamy do dziewiętnastej z paczkami. Mam ich już ponad pięćdziesiąt, także nie wiem, jak to zrobię, czy w tym filmiku pokażę te piki, moje taktyki aktualne, wytyczne i skład, czy, te, czy, czy, no i oczywiście ten pack opening na toty, czy rozdzielę to na dwa filmy. To wyjdzie w praniu, a teraz zapraszam do pików. No i co my tu mamy? No nawet nie przeglądałem za bardzo tego, tej drużyny tygodnia. Wiem, że chyba jedynym zawodnikiem, czy, czy może dwóch tych zawodników jest, których chciałbym trafić, to jest Bruno Fernandes i ktoś jeszcze, nie pamiętam, ale jak go zobaczę tutaj, to na pewno sobie przypomnę. Na pewno nie jest to i to. Wirtz pamiętam właśnie, że był jednym z lepszych, ale też to nie o nim była mowa. I na koniec Gulácsi to też nie był on. Możecie pisać w komentarzach, czy kogoś pominąłem. Wiem, że to był zawodnik, który być może by mi podpasował nawet do pierwszego składu. Może, może potem sobie zobaczę i, i Wam powiem, o kogo chodzi. Mniejsza. W każdym razie szału nie ma, ale gra była naprawdę dobra, bo powiem Wam szczerze, że po tym nowym patchu się załamałem. Gameplay się zmienił strasznie i wydaje mi się, że teraz pierwsze moje wrażenie w ogóle grając na starych taktykach, jakie Wam pokazałem w poprzednim filmie, po wyjściu patcha, dostawałem srogie baty w Division Rivals i w draftach, to Wam od razu mówię, ale się ogarnąłem w porę, zaraz Wam powiem, w jaki sposób. Pierwsze wrażenie, że znowu znerfieni zostali gracze, którzy grają wysoko, agresywnie, presują i ja tak grałem. Teraz zmieniłem swój styl gry o sto osiemdziesiąt stopni, gram bardziej zachowawczo, spokojnie. W ataku tak samo rozgrywam na spokojnie i to przyniosło efekty, bo naprawdę była szansa nawet na rangę trzecią, bo jak mecze przegrywałem, to po dogrywkach, różnicą jednej bramki. Myślę, że jak dalej utrzymam taki progres, to jest ta trzecia ranga w moim zasięgu. Natomiast skład się za bardzo nie zmienił chyba od ostatniego. Wręcz bym mógł stwierdzić, że jest słabszy, bo wszedł Overmars, z którego się bardzo jakoś nie ucieszyłem, bo dostałem go z pika za tego, nie z pika, tylko z paczki z ikoną Mid Look Baby w, za, za te swapy.
No ale stwierdziłem, wypróbuję go i powiem szczerze, nie jest tragiczny, ale wcześniej wiecie, że ta taktyka inaczej wyglądała, że był też Kaka w pierwszym składzie, ale akurat Overmars ma tą przewagę, że jest szybki. Jeszcze podbity styl gry jastrzębiem, więc naprawdę na skrzydle sobie radzi nieźle, ale no nie ma tych sztuczek, to jest moim zdaniem największy mankament. Chociaż te cztery sztuczki, żeby mógł się obrócić jakimś Berba spinem, czy Berba spin jest czterogwiazdkowy, dobrze mówię, Magidi spin pięciogwiazdkowy, to już naprawdę byłoby na plus dla tej karty. Ale naprawdę myślę, że jak się pytacie często, czy taki traf z paczki z ikoną czy z piku, chociaż z piku to już by było słabiej, ale z paczki to jest raczej win niż lose. Ale, ale szału nie ma, no są lepsze karty. Moim zdaniem Kaka jest może lepszą kartą w wersji mid, ale przez to, że brakuje mu tej szybkości, to mając zawodników szybkich w składzie, takich jak Neymar czy, czy Ginola, a nawet Fekir, bo może on ma tą szybkość ocenioną na osiemdziesiąt sześć, ale odczuwalnie, nie wiem jak, czy się ze mną zgodzicie, ale odczuwalnie jest mm, dużo szybszy, na przykład właśnie niż taki Kaka, który ma y, osiemdziesiąt pięć. Trafi mi się jeszcze Hakimi, nie uwierzycie, że z tego pika za, za elitarną dywizję. Śmieję się, że z y, tych pików mi się trafiają lepsze karty niż z wymiany osiemdziesiąt sześć plus, bo z niej trafiłem chyba póki co Thiago Silva i bodajże Ilicicza, już nie pamiętam nawet dobrze, ale taką wymianę chcę Wam w końcu pokazać na kanale, tylko muszę coś trafić. No, zbieram karty, te wszystkie trzy piki, co dzisiaj trafiłem, to na pewno pójdą po wymianę. Aczkolwiek Klos, którego zrobiłem trochę przypadkiem, bo nie uwierzycie, ale też zrobiłem jakąś paczkę, zanim ten pik wszedł z ikoną i miałem kakę na duplikacie. Nie chciałem robić Klosa, bo miałem wtedy jeszcze Atala i wydawał mi się lepszy, ale zrobiłem go właśnie, żeby jakoś przepalić ten foder i powiem Wam, że Klos jest póki co z Ligi Francuskiej dla mnie najlepszym obrońcą. Może jest trochę wolniejszy od Hakimiego, ale porównajcie sobie statystyki. Poza szybkością wszystko ma lepsze i w grze też jest to odczuwalne, a ta szybkość mniejsza wcale nie jest yy, odczuwalna. Także Klos mega to jest dla mnie pozytywne zaskoczenie, a Overmars yy, może nie mega, ale też na plus. Gram cały czas tym Fofaną, bo wcześniej, nie widzieliście tego, ale dwie ligi wcześniej grałem Kessim, bo też mi się trafił z tego pika. Właśnie to był chyba Inform, czy tak, Kessie ma chyba tylko jedną kartę Team of the Week. Także mm, wydawał mi się trochę lepszy od tego Fofany, mimo wszystko, ale mm, przepaliłem go i gram z powrotem Fofaną. Większej różnicy nie ma. Wiadomo, marzył mi się Fofana Headliner, ale nie wiem, ile teraz kosztuje, ale coś koło bańki pamiętam, że był wart. Dobra, nie przedłużając, przejdźmy sobie do moich taktyk i wytycznych, bo słuchajcie, to jest kluczowe. Dlaczego? Dlatego, że tak jak mówiłem, dostawałem baty, a pozmieniałem trochę, pokombinowałem, pobawiłem się tymi taktykami i tym razem nie grałem bynajmniej wszystkim na mm, zrównoważonym.
To jest y, i na takim domyślnym. To jest pierwsza taktyka cztery dwa trzy jeden i powiem Wam szczerze, pokażę Wam ją, ale nie używałem jej finalnie. Testowałem ją w Rivals, jest ok, ale tylko po to, żeby zacząć sobie mecz i wybadać przeciwnika. Czy grać później taktyką kolejną, o której Wam powiem, czy też jeszcze kolejną, o której też Wam powiem. Styl gry w obronie zrównoważony, szerokość pięćdziesiąt pięć, głębokość czterdzieści pięć, w ofensywie konstruowanie akcji na zrównoważonym, bezpośrednie podania, stwarzanie szans i szerokość na sześćdziesiąt pięć. Zagęszczenie szesnastki w połowie, rzuty rożne jeden, rzuty wolne jeden. I tu tak wygląda to w meczu i jakie są tutaj wytyczne. Boczni obrońcy, wiadomo, zostawać z tyłu. Defensywni pomocnicy, co ciekawe, wszystko na domyślnych. Czemu? No to Wam jeszcze powiem później. Ci boczni S P O mają wszystko na domyślnych. Dobrze mówię? Tak. A środkowy pomocnik ofensywny ma pole karne przy centrach, napastnik ma biegać za plecy obrońców. Proste. Ale tak jak mówię, nie polecam Wam super grać tą taktyką i mm, no ona jest taka dość zachowawcza, ale na co sobie zwrócicie uwagę też w kolejnych taktykach, nie dawałem, zaryzykowałem tym S P D-kom zostawać z tyłu. W FIFA dwadzieścia dwadzieścia jeden zawsze obaj mieli zostawać z tyłu, w tej zacząłem dawać tylko jednemu, a teraz przestałem w ogóle. Dlaczego? Po prostu chciałem podjąć to ryzyko, zobaczyć, czy będzie duża różnica. Nie ma wielkiej różnicy, a wynik mój zaowocował lepszą rangą, także jeśli oczywiście to są ogarnięci goście, tacy jak Fofana i Aouar. Fofana ma pracowitość wysoką, wysoką, Aouar, żeby Was nie skłamać, ma chyba wysoką i średnią, tak mi się wydawało, to oni sami z siebie będą się, że tak powiem, dobrze zachowywać w tej obronie, ale też podłączać się do akcji, bo jeden i drugi potrafi uderzyć choćby z dystansu. Aouarem bardzo dużo takich fajnych bramek strzeliłem na zielonce w tej lidze weekendowej. Ta taktyka jest bez zmian praktycznie do odrabiania strat, więc nie będę Wam jej nawet pokazywał. No ale teraz kluczowe dwie taktyki, cztery cztery dwa jako pierwsza i ją grałem, jak widziałem, że przeciwnik gra wąsko tymi bocznymi obrońcami. Przepraszam, że gra dość właśnie szeroko. Bo jedni radzą dopasowywać się do stylu gry przeciwnika, mi przynajmniej w ofensywie, w obronie ok, to, to się zgodzę, ale mi w ofensywie lepiej się gra właśnie robiąc dokładnie na odwrót niż przeciwnik. Jeśli widziałem, że on tymi obrońcami gra dość szeroko, a dużo osób po patchu tak robi, zresztą jak widzicie, ja też troszkę szerzej sobie ich ustawiam niż zazwyczaj, na pięćdziesiątce piątce głębokość tak samo. A i co widziałem u jednego prosa, znerfione jest to, jeśli macie siedemdziesiątkę lub więcej w głębokości. Także nie polecam tak aż yy, głęboko cofać obrony, bo po prostu są za duże luki między tymi zawodnikami. Możecie sobie zobaczyć filmik na kanale O S I H D.
I to było wręcz w wytycznych do nowego patcha od E A, więc coś w tym musi być. Tutaj wszystko na zrównoważonym, szerokość na pięćdziesiąt, ale z racji tego... Chwilka, bo muszę ustawić z powrotem nagrywanie. Dobra, jedziemy dalej. Z racji tego, że jest to dość szeroka taktyka, to ci zawodnicy nie są ani za wąsko, ani za szeroko. Ale jeśli przeciwnik gra właśnie szeroko tymi, są to wciąż skrzydłowi, bo w ogóle też zauważyłem po tym patchu, że gra skrzydłami wróciła do łask. Takie długie, wysokie podania na rzecz właśnie tych pod-, mocnych podań po ziemi, które zostały ner-, znerfione. Wciąż działają, ale, ale nie ma opcji na przykład, żeby ta piłka przeszła przez obrońcę, jeśli się dobrze ustawi. Nie liczę oczywiście wylewów, które się zdarzają. Także gra skrzydłami jak najbardziej, ale tutaj troszkę węższa. Jeśli właśnie przeciwnik, tak jak powiedziałem, ustawi szeroką obronę, a to się często zdarza. I zagęszczenie szesnastki na czwórce, rzuty rożne, rzuty wolne na jedynce. No i wytyczne. Boczni obrońcy, wiadomo, zostawaj z tyłu, środkowi, znów wszystko domyślne. I powiem Wam, że sprawdza się to po tym patchu, że mają to krycie skrzydła. Nie wiem, czemu tak się dzieje, ale dużo lepiej mi się, we wszystkich formacjach mam to ustawione, lepiej mi się tak gra niż gdy kryją środek. Nie wiem czemu. I tu jest ważna sprawa przy bocznych obrońcach. Oni mają ustawione zbiegaj do środka i wbiegaj za plecy obroń-, obrońców. Nie mają ustawione w pole karne przy centrach. I powiem Wam, że to zbiegaj do środka właśnie się super sprawdza przy tych długich piłkach prostopadłych. Oni fajnie się z tego skrzydła wyłaniają i ścinają po prostu do środka, mogą dostać piłę sam na sam. Świetnie to działa. No i co? Ci napastnicy, wiadomo, wbiegaj za plecy obrońców, ta wytyczna wciąż jest O P. Dobra, i ostatnia taktyka. Mamy tutaj cztery dwa dwa dwa. Ona jest jeszcze szersza w ataku, więc to jest dobre, gdy przeciwnik gra wąsko. I mamy tutaj szerokość czterdzieści, głębokość czterdzieści pięć. Ale właśnie gra wąsko, ale w ataku trzeba zwrócić uwagę, żeby nie grał za szeroko, bo wtedy po prostu to się nie sprawdzi i to cztery cztery dwa trzy będzie lepsze, bo cztery dwa trzy jeden jest bardzo podobne do tej taktyki. Jeśli chodzi o wytyczne takie w ataku, to skonstruowanie akcji na zrównoważony, stwarzanie szans, bezpośrednie podania, a szerokość sześćdziesiąt. Zagęszczenie szesnastki cztery, rzuty rożne, rzuty wolne jeden. Glitch chyba już nie działa. Osi właśnie powiedział, że działa, ale szczerze ja nie strzeliłem bramki i w ogóle rozgrywam rożne krótko, ale raczej staram się wtedy rozklepać jakoś przeciwnika i szukać okazji do strzału z ziemi, a nawet moi przeciwnicy w FUT Champions też tego, z tego glitcha nie korzystali. Jeśli ja się mylę, a Osi ma, Osi ma rację, to dajcie znać. No i wytyczne. Przejdźmy sobie. Tu mamy oczywiście boczni obrońcy, zostawaj z tyłu.
Ci defensywni mają tutaj krycie środka. To jest jedyna formacja, przepraszam, źle Wam powiedziałem. Oni mają krycie środka, bo w tej formacji, kiedy gramy właśnie tutaj w defensywie dość wąsko, to oni też ten środek kryją. Natomiast boczni S P O mają tylko w pole karne przy centrach, a napastnicy biegać za plecy obrońców. Nagadałem się, filmik ma ponad dziesięć minut. Tak, prawie piętnaście nawet, ale troszkę go pewnie tam skrócę, więc myślę, że będą dwa osobne filmiki. Ten i filmik z pack openingu z, z tego, z eventu Team of the Week dzisiaj po dziewiętnastej. Szczerze, ja się nie łudzę, że trafię toty. Większość paczek mam w ogóle niewymienną, ale o, jeszcze jest paczka z totsami. <laughs> Z, przepraszam, z Team of the Week, to ją sobie otworzymy. Widzicie, zapomniałbym o niej, ale fajnie, że sprawdziłem. I może coś tutaj wskoczy. Może ten zawodnik, o którym zapomniałem. A tak nawet z ciekawości sprawdzę sobie, kto to jest, bo pewnie go nie trafiłem. I pewnie tu będzie Quicksell. Tak, Harrison. Chociaż te informy są coś warte, to może nie Quicksell. Ale już Wam powiem, o kogo chodziło. Ja i tak się cieszę, nieważne co trafiłem. Cieszy mnie po prostu, że poprawiłem tą grę, bo do wczoraj wieczora było naprawdę tragicznie i na dziesięć meczy w Division Rivals potrafiłem może dwa trzy wygrać, a później już mm, znacie dalszą historię. Piszemy sobie Team of the Week aktualny. I kogo ja tu chciałem trafić? Robertson też jest niezły, ale nie jego. O właśnie, Ben Yeddera. No Ben Yedder, jeśli byłby lepszy od Fekira, to mógłby u mnie w składzie zagościć. Nawet y, bardziej by mi pasował pod względem zgrania, bo jest to Liga Francuska. Ale niestety, yy, no nie. Nie mógłbym z tego kupić, ale yy, widzicie, sto kart mam na sprzedaż. Yy, drugie tyle pewnie jeszcze w klubie, bo zostawiam sobie dużo yy, tych kart do robienia S B C na bieżąco. Yy, trochę mam coinsów, oczywiście, no, no mógłbym sobie kupić, tak jak mówię, tego Benka, ale liczę, że po tym pack openingu oczywiście w końcu zacznę robić też S B C z pikiem o ikonę, bo też <laughs> musiałem się z tym wstrzymać długo. Wy możecie dać znać, czy coś trafiliście i w ogóle, czy tak jak ja chomikowaliście paczki na ten event drużyna roku, bo mi pierwszy raz się w ogóle to udało, bo ja jestem bardzo, wiecie, w gorącej wodzie kąpany i zazwyczaj te paczki otwieram na bieżąco, ale myślę, że będzie warto, a jak nie, no to jak nic nie trafię, to nie będzie tego filmu na moim kanale, a wy możecie dać znać, co trafiliście właśnie w piku, co trafiliście w paczkach, jeśli chomikowaliście. I cóż, życzę Wam udanego weekendu. Do zobaczenia. Aha, i jeszcze najważniejsze, co w ogóle sądzicie o drużynie tygodnia?
O drużynie roku, przepraszam, już mi się język plącze, trochę zmęczony jestem, bo, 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 bo ja, ja nie pamiętam w ogóle, jak to było, czy najpierw byli obrońcy, pomocnicy, napastnicy, jakoś tak i dopiero od poniedziałku chyba cała drużyna, jeszcze ten dwunasty zawodnik gdzieś tam wskakiwał i chyba te nagrody publiczności. Jeśli tak będzie, to ja Wam powiem, że chyba większość paczek, tylko te takie kierunkowe sobie otworzę. Teraz już ich nie zobaczę, ale wiecie, obrońca, pomocnik, napastnik to obrońców i pomocników tylko w, dniu, w ich dniu tylko te paczki otworzę, natomiast pozostałe na napastników, bo choć do składu chyba tylko by mi Mbappe pasował i w ogóle pod względem zgrywalności, no on i Messi, no Roberta też fajnie byłoby trafić, no bo to jest nasz Polak rodak i nawet z ławki nim grać. Też mówi się, on będzie miał chyba ponad dziewięćdziesiąt pace'a na tej karcie, że może być grywalny. Chciałbym pierwszy raz, bo szczerze mówiąc nigdy nie grałem grywalną wersję ją Roberta Lewandowskiego, ale też byłem słaby, a teraz jestem coraz lepszy, <laughs> więc może coś takiego będzie. W każdym razie cały fokus jest na napastników, żeby trafić któregoś z nich. Zobaczymy jeszcze, kto będzie tym dwunastym zawodnikiem, jak to będzie Salah czy Cristiano, no to tak samo. No zresztą Benzema też, no tu sami napastnicy są do wyboru, także nie ma różnicy. Wtedy tym bardziej nie będzie filmiku jakoś w weekend, bo no po prostu nie chcę tych paczek wszystkich otwierać na obrońców, aczkolwiek najbardziej chyba by mi oni pasowali do składu, bo jest i Donnarumma, no bo on jest razem z obrońcami bramkarz, i jest Marquinhos, mógłby tutaj wskoczyć, myślę, za Kozę czy za Cordobę, jeszcze bym się zastanowił, który jest lepszy, ale chyba mimo wszystko Cordoba jest trochę lepszy. No ale można gdybać, tak, jeszcze jest João Cancelo i Ruben Dias, ich akurat najmniej chciałbym trafić, bo nie pasują, <laughs> ale w ogóle jakąkolwiek kartę to ty byłoby fajnie trafić i tym akcentem Wam też tego życzę. Kończę filmik. Trzymajcie się, cześć, miłego weekendu, na razie.